Komuś. Kurwi mnie z fury. Co jest? O co B? No kurwa jebana. No jedziemy do tego, do jego apteki. Tutaj.
Masz tak?
No.
W nawiasie ci wychodzi 0. Masz 30 i 30.
Don't touch me, I'm educated.
To masz 0, nie? I potem już tutaj masz 0, to jest 0.
No.
Multi-vectored manifold.
Żółw, daj mu ten lek. Doładowanie tylko piątkę kosztuje w tym jakimś nowym.
Where did you come from?
No patrz.
Daj mi ten shit.
Myślisz.
You looking at me?
No, trzeba iść szukać czarnuchów. Ty, ty! Ty to jest ten czarnuch.
Co?
FaceTime simulation.
Czy nie?
Tu, proszę przepisać.
Nie, to nie on. To jakiś sam skin. Już przepisuję, czekaj.
Masz.
Ale takie pytanie jakieś nazwisko mi się kojarzy.
Ci rozwiązałam, to pierdolisz, to będzie dobrze.
I didn't hear you say perdón.
A, muszę być na służbie apteki duty 1, nie, 3. Dobra. Lek. Masz lek.
Tylko patrz, co robisz teraz. Tu masz działanie.
Dobrze, no już przepisuję.
Oh, you think you got it?
6 razy 5, 10, 5, 6.
No ja idę do tego, do Deluxe, dobić tego. Duty.
Ja też zaraz tam pojadę. 5 razy 6.
Kurwa, wypierdalaj z motorem swoim.
No to wychodzi 0 i teraz jak już przez to, co jest przed nawiasem, to wychodzi 0, tak?
No dobrze, rozumiem.
No, dobrze główkujesz.
No tu masz, tu się zaczyna.
Don't molest me, I can spell.
A, dobra. Jeszcze 3 razy 3, 2, 3, 2 minus 3, 2 razy 2.
3, 2, minus 3, 2 razy 2, 3, 2, 3. To się równa 101, 2, 3 razy 3, 2 minus 3, 2 razy 2, 3.
Hey, use your damn eyes.
Już 101, przed nawiasem, 7, 3, 6 minus 7, 3, 6.
Dzięki.
Nie wiem, czy to dobrze, no
No jak ci wyszło dobrze, to dobrze.
tak mi się wydaje, no.
Go annoy someone else.
Dobra, dzięki. Idę pracować.
Się myć. Tak pracować.
Jutro. <laughs> Nie, zaraz się wykąpię.
To się nie drażni.
Dobra.
Mateusz.
To nie ten czarnuch, co ci naklepał, Leo, zostaw go. Nie biegnij w jego stronę. Leo, chcesz zapiekankę z Afriko? Bo mam w plecaku 5. Nie wiem, czy się nadają, ale mam.
Masz 5 zapiekanek?
No.
O chuj.
<laughs> No, zapas.
Oni się zepsują.
Get out of the way.
<laughs> Nawet mam browara.
O!
W plecaku.
Co za chuj.
Już daję ci, czekaj. Daj za darmo graczowi. Kupiłem sobie, no co, były za 3 ziko. <laughs> To miałem 5, kurwa.
Nie przepuszczasz takiej okazji.
No właśnie. Zapłaciłem jak za dwie.
What?
Czekaj, już ci daję jeszcze jedną.
Jest dziobo?
Torba.
Nie ma dzioba.
Piwo, etorfina, drzwi pasażera, ubranie, kostka, opryskiwacz, zapiekanka.
Don't mess with me.
Po co do mnie dzwoniłeś?
No draki.
Co? Tak. <laughs>
I don't like you.
Ty!